Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, a przygotowałem do niego 5 zdrapek, w tym jeden pewniak. Są to szmaragdowe dolary, jest podkowa, a podkowa daje wygraną razy 2, dodatkowo superlinię, fortuna diamentowa, wielka kasa, rubiny, szafiry. Te cztery zdrapki, które wymieniłem, to są na drugą część mojego odcinka. Zacznę oczywiście od pewniaka. Po ostatnim odcinku właśnie, jak wymieniłem ekstra linię, kupiłem jedne szmaragdowe dolary, bo na odcinku nic nie padło, więc a nuż widelec, o i się udało, dobra. Tu z zoomem walczę, super linię też będę drapał, mam nadzieję, że nie będziecie przewijać. Ostatnio bardzo spadło w statystykach właśnie długość oglądania moich filmów. No trudno, takie życie. Zdrapka z numerem 6 właśnie to są takie szmaragdowe dolary. Ja tutaj poszukuję wygrywających symboli diamentu, który daje przypisaną kwotę i właśnie podkowy rzeczonej wcześniej, która mnoży wygraną razy 2. Biorę się za drapanie, bo jestem ciekawy, czy to jakaś perełka, czy nie perełka. A jest kolejny symbol, to ananas, klucz, dzwon, melon, cytryna, następnie kier, biedronka, wino, grono, trefl, którego nie potrzebuję, ale jeszcze jest parę do zdrapania. I co ja mam? Karo, które prawie wygląda jak ten diament, ale jednak to nie jest to. Następnie śliwkę, garniec, trzy symbole. Pozostały banan, pik i korona. No dobra, sprawdzam, co tutaj jest. 10 zł, czy 500, czy nie wiadomo co. A jest 10 zł, czyli tak naprawdę 20 zł. No bo jak powiedziałem, mnoży wygraną razy 2 ta podkowa, a kontrolne to są 3 razy C. Teraz będę drapał super linię, coś Wam tam ciekawego powiem. Co dzisiaj zasłyszałem, ale to za momencik. Zdrapka z numerem 28. No i co? Tutaj pójdzie szybko, bo to ja jestem sprawny jak wiewiórka w parku. Dobra, co ja tutaj mam? Koronę i kraba. Jest krab. Tutaj jest krab. Tutaj jest krab. Czy jest gdzieś korona? Jest tutaj jedna. Dobra, jak będę pomijał, to potem i tak to wszystko zweryfikuję. No dzisiaj zasłyszałem na mieście, że tak powiem. Ci, co drapią, znaczy nie drapią, kupują dużego lotka, to troszkę mogą być zawiedzeni.
Bo podobno, mówię podobno, od 1 października pojedynczy kupon już nie będzie kosztował 3 zł, a 5 zł. Także nie wiem, czy to się cieszyć, czy nie cieszyć. Cieszyć się ewentualnie można z tego, że ta gwarantowana 2 miliony za szóstkę już nie będzie 2, tylko będzie 3 miliony. Dobra, kolejne symbole. A jeszcze tutaj był dzwonek. A trójka podobno już nie będzie kosztowała, znaczy w sensie wygrana 3 liczby, nie będzie już 24 zł, a podobno 35. No, to taka informacja. Ja akurat nie gram w dużego lotka, no ale chciałem się podzielić z tymi, co grają. Jeszcze nam podatek podniosło od wygranych z 10 do 15. Też tam gdzieś czytałem, że mają taki zamiar. No ale ja nie mam takich problemów, bo ja takich wysokich wygranych nie wygrywam. Pewnie jak większość z Was. Dobra. Księżyc i cytryna. Księżyc i cytryna. Ja więcej ich nie widzę. Lody i serducho. Tu są lody. Lody, serducho. Lody. Dobra, kolejne symbole. Rolki i biedronka. Rolki i były jeszcze lody. Tu są rolki, biedroneczki, co nie ma, nie widzę. Czekałem, ile przegapiłem tych swoich symboli. Na pewno cytrynę tutaj przegapiłem. Dobra, kolejne, kolejne, kolejne. To jest leżak i klucz. Tu mam klucz, tu jeszcze jest klucz, tu jest klucz. Gdzieś jest leżak. No ostatnio jak drapałem, znaczy ostatnio, to już jakiś czas temu. To fajna wygrana dosyć padła, jak na tą zdrapkę. Oczywiście to nie był pewniak, no bo pewniak to wiadomo. Już wygrany zawsze, to tam tylko kwestia jaka wygrana. Dobra, a ja mam tęczę i szybko biegi, czyli klapki. Tu jest tęcza. Tu są szybko biegi, tutaj były jeszcze rolki. Tu mamy to tego, do tego ten, tu mamy szybko biegi, szybko biegi, szybko biegi. I jeszcze jest tęcza.
Słonia nie było, słońca nie widziałem. 4 symbole do końca, pozostałe. Drapie, drapie, drapie. Łódź i piłka. Tutaj nie ma łódź, czy jest gdzieś łódź? Jest tutaj piłka, ale to nic nie daje. I ostatnie dwa symbole to jest kwiatuszek i słoń. Tutaj jest słonik, słonik i słonik. Ale wychodzi na to, że jeżeli nic nie przegapiłem, to nic nie ma. Kontrolne, różne, no trudno. Pierwsze koty za płoty. Dobra, lecimy z wielką kasą. To jest właśnie pierwsza zdrapka z tych trzech po 10 zł. Co ja tutaj poszukuję? Coś mi tutaj strasznie szeleści. Co ja poszukuję? Poszukuję oczywiście swoich wygrywających liczb albo sztabki złota, które daje przypisaną kwotę, albo jeszcze poszukuję worka, który mnoży wygraną razy 2. Wygrane jak zawsze się sumują. Zdrapka jest numerem 20, tamta była z numerem 28, jak nie powiedziałem. Dobra, a ja mam tak 40, znaczy 11, 43, 22, 38 oraz 48. No dobra, dawajcie te wygrane. 18, zaczynamy od 18. Następnie 16 nie mam. 59 nie ma. 19 również nie ma, nawet dodrapię, żeby było całe widać. 52 nie ma, zmiana końcówki już od razu na grubo. 27, patrzę, nie było. 51 nie ma. Następnie 47, 45, 24 nie ma. Jeszcze 10 szans. 42 nie ma. Oboczek. 33 również. 56, 12 oboczek. 49 oboczek. No już oboczki same to już. Dobra. 13 nie ma. Tak jak mówię, trzynastki to rzadko u mnie padają, żeby była wygrana. 32, 23 i ostatnia to jest 39 oboczek. No niestety zdrapka jest przegrana. Kontrolne są zapewne różne. Tu jest C i jakieś tam jeszcze inne dziadostwa. Dobra, to idzie tu. To co ja teraz biorę? Biorę rubiny, szafiry.
Zdrapka z numerem pierwszym. Poszukuję liczb, poszukuję sztabki złota, która daje przypisaną kwotę i jakiegoś kufra skrzyni, która mnoży wygraną razy 2. No nie widziałem jeszcze u siebie tego kufra tutaj, a moje wygrywające liczby to 38, następnie 14, później mam 59, 48 oraz 17. No tak jest 17, to musi być i 18. Dobra, a zaczynam, proszę Państwa, od 46. Nie ma. 49 nie ma. 27 nie ma. 13 znowu. 54 brak. 43 oboczek. 53 nie ma. 47, ale to lotto mnie zaczyna skubać. 16 obok, 45 obok, 31 nie ma. Następnie oczko 21, to też nie ma, 29 brak, 37 obok, 34 nie ma i 5 ostatnich szans. Szybka zmiana końcówki była, nastąpiła. No tak, 18, mówiłem, że będzie, nie? Jest. 56 nie ma. Dajcie teraz jeszcze zaraz 14. 39 obok, 36 nie ma i ostatnia szansa 26, zdrapka niestety przegrana. Dobra, nie szukam tych kontrolnych. I ostatnią już dzisiaj wygrywającą, no oby wygrywającą zdrapką na odcinku jest diamentowa fortuna. Patrycja na mnie patrzy, bo to ona zdrapki kupowała. No tak, ona 20, dobra, będzie na kogo zrzucić, nie? Dobra, poszukuję worka, bo poszukuję, żartuję, kuferka, którym mnoży wygraną razy 2 i swoich wygrywających liczb. Dobra, a moje wygrywające liczby to czwórka, 30, 29, 15, może to jakaś perełka będzie, dajcie z 50 zł, to odetchnę. Dobra, będzie co będzie. A zaczynam od 14, czyli od oboczka znowu. Później mam 32. Kręcimy się wokół tych 30. 38, 31, piątka, Dwójka, tak, wszystko, tylko nie to, co potrzeba. Ale to jest standard, wiadomo. Dziewiętnastka nie ma. Trzynastka, no wiadomo. Trzynastka. 23. Brak. Jedynka. Dziewiątka również nie ma. Osiemnastka. Ja nie wiem, oni te osiemnastkę, mam wrażenie, że to po prostu już jakieś, że to muszę zgłosić, że oni mnie prześladują tą osiemnastką. 27, tylko gdzie? Ósemka. 35 i 5 ostatnich już szans. 21 nie ma. 33 również. 39 nie ma. 34 brak. I game over. 37 zdrapka przegrana. Dobra, nie mam co szukać kontrolnych. Także dzisiaj niestety zdrapki się nie popisały. Wakacje się kończą. Tak, tam niektórzy będą komentować, że to nie ma znaczenia, ale moja teoria jest taka, że na wakacje było więcej wygranych, a teraz się kończą, to będzie guzik z pętelką. Możecie pisać, że się z tym nie zgadzacie. Macie do tego prawo, tak samo jak ja prawo uważać, że jest tak. <clears throat> Dobra, te zdrapki były przegrane, a udało się wygrać w pewniaku 20 zł, no bo była podkowa, a podkowa mnoży razy 2. W każdym bądź razie ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.